Świadomość korzyści, jakie przynoszą rozwiązania I T S-ów w miastach, jest coraz to większa. Dodatkowo Sejm uchwalił ustawę w lipcu, która również porządkuje czy systematyzuje możliwość wykorzystywania rozwiązań I T S-owskich tak, żeby one były interoperacyjne, żeby nie było rozwiązań tylko i wyłącznie w danym obszarze. I w związku z tym miasta coraz częściej rozpisują przetargi na różne segmenty, ponieważ system I T S jest systemem dość skomplikowanym, obejmuje różne segmenty i teraz w zależności od potrzeb miast, niektóre miasta skupiają się na przykład na usprawnieniu ruchu, niektóre na usprawnieniu informacji o sytuacji drogowej, niektóre na chociażby wypchnięciu ciężkiego ruchu z miasta i zapewnieniu, że pojazdy nie przekraczają masy dopuszczalnej, jak i również jest wiele miast, które interesuje się chociażby elektronicznym pomiarem prędkości i tak zwanymi czerwonymi światłami, czyli egzekwowaniem zachowań na skrzyżowaniach. Bez wątpienia są korzyści w zakresie usprawnienia ruchu i zwłaszcza w tych systemach, których zadaniem było usprawnienie ruchu komunikacji miejskiej, określone korzyści zostały osiągnięte i z informacji, jakie mam z miast, mieszkańcy byli w stanie to zauważyć.